Witam serdecznie Kacpra Stachowiaka. Kacper, piąteczka. Kacper występuje na indywidualnych mistrzostwach Polski juniorów w kategorii do lat trzynastu. Kacper jest z Leszna i Kacper trenuje, trenu, trenowany jest przez Piotra Zarwańskiego, także dobra robota, Piotr. Kacper, jak ci idzie do tej pory w turnieju?
No, wygrałem pierwszą rundę z, Fra- z Frankiem Śmietanką i teraz będę grał drugą rundę w szesnastce z Jankiem y, Majochą.
Okej. Okay. Um, powiedz mi coś na ten temat, na temat tego, tych mistrzostw tutaj. Jak ci się gra w ogóle i później jak się specjalnie przygotowałeś? Czy były jakieś specjalne przygotowania pod te mistrzostwa?
Znaczy, no, przygotuję, przygotowuję się do turniejów jakby każdego. Yy, trenuję mocno motorycznie. Ostatnio miałem trening u Piedro. Yy, no i ostro motorycznie trenujemy z trenerem Marcinem Biernasem i z trenerem, i z trenerem mentalnym, z Radkiem Cieślukiem.
No brawo, brawo Radek Cieśluk, świetna robota. Kacper, twój, ty, no ty jak gdyby, jak gdyby myślisz o tym, że wygrać, prawda? Jak, jak każdy tutaj. Powiedz mi, jest jakaś obawa przed jakimś zawodnikiem w tej twojej kategorii?
No, jeżeli wygram z Janem Majochą, to później trafię na Matiego Lomana prawdopodobnie w ćwierćfinale i no tutaj może być ciężko.
Okej. Dobra, masz jakiś plan na Matiego?
Jeszcze nie myślałem o tym meczu, najpierw się skupiam na tym y, pierwszym.
Okej. Fajnie jest to, że powiedziałeś, że y, próbujesz u innych coachów y, y, brać lekcje. To jest dobre. Myślę, że to jest bardzo fajne. Raz na jakiś czas myślę, że powinno się u jakiegoś innego coacha zobaczyć inne spojrzenie. Także y, gratulacje wielkie. Kacper, pozdrów kogoś, jak chcesz na koniec.
Pozdrawiam moich rodziców y, i całą rodzinę. I trenera.
Dzięki. Trzymam kciuki za mecz z Lomanem.
Dziękuję.
Powodzenia.